Hej, cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was w kolejnym odcinku newsowym. W simowej społeczności dzieje się ostatnio naprawdę dużo i tych newsów nazbierało się tak sporo, że muszę wam zrobić ten pełen odcinek, bo naprawdę jest o czym rozmawiać. Także zapraszam was do oglądania, proszę was jeszcze o zostawienie łapki w górę, ponieważ moje zasięgi ostatnio są nie tak, jakbym chciał, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli możecie mnie wesprzeć i zapraszam do nowości, które wydarzą się w Simsowym świecie już wkrótce. Na samym początku porozmawiajmy sobie o pakiecie Moje ślubne historie, ponieważ na jego temat wyszło naprawdę sporo informacji, o których trzeba porozmawiać i zasadniczo w simowej społeczności wyszła taka konkluzja, że po prostu najnowszy pakiet do The Sims 4 został wydany zdecydowanie zbyt wcześnie. Nie jest to pakiet dopracowany, jest w nim dużo błędów, a jak dodatkowo okazało się, ekipa twórców The Sims, ekipa właśnie SimGuru, musiała kilkanaście zasadniczo nawet funkcji z tego pakietu usunąć, żeby mógł on być najprawdopodobniej wcześniej wydany. Jedną z takich funkcji jest to, że jak widzicie na ekranie właśnie teraz, pies mógł nieść, słuchajcie, kwiaty swoim simom, swoim właścicielom. I tak się właśnie okazało, że w kodzie gry jest to, słuchajcie, dostępne. I okazało się nawet, słuchajcie, że zrobione zostało to nie tylko w kodzie gry, ale nawet została stworzona taka animacja, która pozwala właśnie pieskom przynosić naszym simom kwiaty pod, tak można powiedzieć, ołtarz. Więc jest to tak naprawdę kolejnym potwierdzeniem na to, że Moje ślubne historie to jest produkt, który nie był do końca skończony i najprawdopodobniej twórcy chcieli zrobić o wiele więcej, tylko najprawdopodobniej góra właśnie w EA nakazała im wydać ten dodatek w takim czasie, niestety. No nie powiecie, że to nie jest po prostu przesłodkie, wydaje mi się, że to była mega funkcja. Jestem ciekawy, dlaczego postanowiono wydać ten dodatek tak wcześnie i tak bardzo niedopracowany. To mnie nadal zastanawia. Kolejną sprawą jest to, że w najnowszym pakiecie możemy zapytać się o błogosławieństwo na temat właśnie wyjścia za mąż, tudzież w ogóle wzięcia ślubu i tak naprawdę simowie mogą się tylko i wyłącznie zgodzić. A okazuje się, że w kodzie gry znaleziono kolejne nastrójniki, które zwracają uwagę na to, że takie błogosławieństwo mogło zostać odrzucone i można się z tego powodu czuć zawstydzonym, złym albo smutnym, jak widzicie. I jak widać, jest to kolejna usunięta właśnie funkcja z gry. Także po raz kolejny tutaj SimGuru chcieli najprawdopodobniej dodać właśnie nastrójniki związane z tym. W tym przypadku na ten moment w Simsach wygląda to tak, że po prostu pytamy się właśnie o błogosławieństwo, jest ono udzielone i nie ma z tym po prostu żadnego nastrójnika, nic związanego z tym i tyle. No a znowu kody gry pokazują, że było to planowane, tylko znowu pytanie, dlaczego zostało to wyrzucone? Być może najprawdopodobniej w związku z tym, że po prostu
Nie zostało to być może ukończone na czas, albo być może faktycznie przyspieszono premierę najnowszego pakietu.
No ale jak już mowa o nowym pakiecie, to została ujawniona lista problemów, czyli lista z problemami, które EA planuje w najbliższym czasie naprawić. I właśnie 3 marca zostało zapowiedziane, że twórcy planują opublikować aktualizację, w której priorytetowo zajmą się m.in. poniższymi problemami i dorzucą również parę usprawnień, także będą to problemy takie, słuchajcie, jak interakcje zajmowania miejsc, gdzie wiecie, że simowie po prostu miejsc swoich nie zajmują, zmiany dotyczące przejścia alejką, co też kompletnie nie działa, zaproszenie gościów z obu stron rodziny, co też nie działało, tylko mogliśmy Zależnie po prostu było to od tego, który sim urządzał daną imprezę ślubną. Goście przebywają w odpowiednich ubraniach, strój gościa pozostaje zaznaczony po zamknięciu i ponownym otwarciu terminarza ślubnego, usprawnienia dotyczące gromadzenia się simów na deser i tak dalej, i tak dalej. Jest tego dużo. I według twórców Simsów w najbliższych tygodniach pojawią się dwie oddzielne aktualizacje. Jedna z nich poprzedzi aktualizację ślubnych historii i będzie ona zawierać właśnie owe usprawnienia. Także ja się cieszę, że zostało to zauważone, że takie problemy są i miejmy nadzieję, że te problemy zostaną naprawione i naprawdę wtedy pakiet będzie grywalny, bo jak na ten moment to po prostu nie da się w niego grać i jest to prawda. Dalej przechodzimy do tego, co wy zdecydowanie i zresztą ja w sumie też lubicie najbardziej, czyli mamy darmowe rzeczy. Słuchajcie, z okazji Dnia Kobiet powstał pewien post, który tutaj mówi o kobietach, które są bardzo inspirujące i zaprojektowały do The Sims 4 nowe tatuaże, bo wszystkie z nich są tatuażystkami. Także zaraz wam pokażę, zresztą już tutaj widzicie na ekranie dokładnie, które tatuaże zostały zaprojektowane. Tutaj mamy jedną panią, słuchajcie, z takim tatuażem, kolejną z takim tatuażem. Szkoda, że w Simsach nie wygląda to tak dobrze, no ale wiadomo, ta rozdzielczość jest jaka jest, niestety. Tutaj mamy tatuaż numer 4. Ta pani ma fajny tatuaż na szyi na przykład. Ten nie do końca mi się podoba, wolałbym coś innego. Natomiast fajnie w ogóle, że zostało jakby to zrobione w ten sposób i że zostały kobiety zauważone, bo to był, słuchajcie, post z okazji Dnia Kobiet właśnie. Ten jest super, ale taki jakiś duży strasznie na tym ciele. Może jakby był mniejszy, to by był fajniejszy. No ja niestety, jeżeli chodzi o właśnie tatuaże, to ja lubię takie minimalistyczne i małe. Słuchajcie, to będą właśnie tatuaże, które zostaną dodane w jednej z ekspresowych dostaw już niedługo, także możecie na to czekać, bo wkrótce to się ukaże. Tutaj będziecie mieli oczywiście linka do wszystkiego, będziecie mogli sobie z nimi przeczytać wywiady. Słuchajcie, EA również poinformowało o tym, że blokuje sprzedaż swoich gier w Rosji i na Białorusi, co możecie zobaczyć na Doci. Myślę, że to jest ważna, słuchajcie, sprawa w związku z tym, co się dzieje na świecie, więc chciałem wam też powiedzieć właśnie o tym. Jeżeli chcecie poczytać więcej, to macie link na dole w opisie, bo warto się z tym zaznajomić, także zachęcam. Teraz, moi kochani, przechodzimy do tego, co wydarzy się już wkrótce, czyli przychodzi do nas nowe rozszerzenie, które jak widzicie jest kolekcją, więc nie wiem, czy będziecie zachwyceni, czy zawiedzeni. Zapewne będą różne, słuchajcie, odczucia na ten temat. Ja za chwilę wygłoszę moje, ale na początku wam wszystko pokażę. Także jak widzicie, kolekcja nazywa się Wnętrze z przepychem i już tutaj na samym ekranie możemy zobaczyć, że jest to taka maksymalistyczna rzecz, taka bougie bardzo, wiecie, wykwintne rzeczy, kolorowe, dużo złota, więc wydaje mi się, że będzie to dobrze współgrało z takimi pakietami, jak wiecie, Zostań gwiazdą czy coś na przykład, takie rzeczy. Mi się podoba z tyłu ta tapeta w tygrysy. Zobaczymy, jak ona będzie wyglądała za chwilę w grze. No jak widzicie, jest naprawdę bardzo, bardzo bougie, ale cóż, przejdźmy sobie dalej, zobaczmy. Tutaj mamy powiększoną wersję owego obrazka i zasadniczo więcej nic nie widać, ale no tutaj zapowiada się to dobrze. No jak mówię, Gra to zweryfikuje i tutaj mamy, słuchajcie, to jak wygląda to w grze. Co mi się podoba, to na pewno kanapy. Kanapy są bardzo spoko. Podoba mi się też ta rzeźba właśnie żyraf chyba, takich dwóch, to jest bardzo słodkie. Będę, wydaje mi się, często używał. Fotel też nie jest najgorszy. Nie podoba mi się zdecydowanie ten paw, wydaje mi się, że jest dosyć słabo wykonany. No jakoś tak mogłoby to wyglądać po prostu, wydaje mi się, lepiej. Podoba mi się również ten kominek, ale bardzo chętnie bym wziął samą wersję tego kominka bez tej jakby ramy, tylko to, co jest tutaj w środku, bo czegoś takiego nie mamy. No a takie ramy zasadniczo to jest sprawa, którą już widzieliśmy w Simsach 4 i nie jest to jakąś niesamowitą nowością. Te lustra też bardzo spoko, te obrazy też bardzo spoko. Ten obraz taki geometryczny trochę fajnie wygląda, ale nie do końca wydaje mi się pasuje do tego wszystkiego, ale tutaj zasadniczo mam wrażenie, nic do siebie nie pasuje, jest tak, wiecie, napierdzielone dużo rzeczy, ale to jest w pewnym sensie jakiś styl, którego ja po prostu mogę nie rozumieć, no nie? Więc wygląda to jak wygląda. Wydaje mi się, że znajdzie to swoich miłośników, a jednak kity no są, wiecie, nie zwracają się do dużej liczby graczy, tylko do jakiejś części graczy, której coś się podoba. I być może właśnie gracze, którzy lubią taki maksymalistyczny styl, to po prostu polubią to, co tutaj się wydarzyło. Dobra, ale zobaczmy sobie na kolejne zdjęcie. Tutaj mamy zdjęcie tej tapety właśnie z tygrysami i no okazuje się, że nie jest już tak pięknie, jak było to <laughs> widoczne na owym renderze, ale nadal jest fajnie. Wydaje mi się, że tą tapetę z tygrysami gdzieś będzie można nawet w pokoju jakiejś nastolatki czy coś tutaj zrobić, no bo wydaje mi się, że mało kto robi takie wnętrza właśnie maksymalistyczne. No ale jak mówię, jak ktoś lubi taki styl, no to po prostu będzie bardzo, bardzo zadowolony. Kanapy nadal ładne, nadal te tutaj żyrawki są przesłodkie i to jest naprawdę <laughs> przepiękna rzecz akurat w tym pakiecie, ale jak tak w sumie myślę sobie o tym, no to zasadniczo takie, no jest to takie okej. Te obrazy też są ładne, tylko tak jak mówię, szkoda, że na przykład mamy śliczne roślinki, ale szkoda, że właśnie nie oddzielnie, tylko z samym obrazem. Ja po prostu powinienem złożyć jakąś, słuchajcie, nie wiem, petycję, gdzie te roślinki będą oddzielne, bo ja te roślinki bym chętnie gdzieś wykorzystał, no a to są z takim obrazem, który no nie do końca też mi zawsze będzie wszędzie pasował. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym pakiecie, o właśnie tym, co tutaj zostało przedstawione. Tutaj mamy też więcej informacji na temat właśnie nowej kolekcji. Co mamy tutaj ciekawego, to długi opis. Zmień zwykły salon w inspirujące wnętrze pełne wyrazistych, eklektycznych elementów w kolekcji The Sims 4 wnętrza z przepychem. Żywy, odważny wystrój gra pierwsze skrzypce tej kolekcji, wydobywając piękno maksymalizmu, czyli wszystkiego po trochu. No i to jest właśnie pytanie, czy ktoś po prostu lubi ten styl, ale z takich, słuchajcie, tutaj oczywiście sobie możecie zatrzymać i poczytać właśnie główny opis właśnie tego tutaj pakietu, tej kolekcji. Natomiast ważną rzeczą jest to, że mamy premierę 21 marca 2022 roku, czyli już za 6 dni, więc bardzo niedługo i jestem ciekawy, co, słuchajcie, z tego wyjdzie.
Czy będzie to popularna kolekcja, oczywiście ją na kanale przetestuję i dam wam znać, co o tym sądzę i najprawdopodobniej wtedy wy też się wypowiecie, także czekam na to i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie spoko. Zawsze mam nadzieję, że będzie spoko, a w szczególności po tak przykrym doświadczeniu, jakim były moje ślubne historie. Także dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o tym, co tutaj zostało pokazane. Co jest jeszcze ciekawe na temat tej kolekcji, tego kitu, to na The Sims Community zostało napisane, że właśnie jedna z SimGuru potwierdziła, że w owym kicie dojdzie sztukateria. To jest spoko, bo sztukaterii nigdy zasadniczo wcześniej nie mieliśmy w Simsach 4. Zostanie dodana do każdej wysokości ściany, jak widzicie, tak ona wygląda. Szkoda, że nie ma różnych wersji, bo tutaj jakby w tym miejscu była zabudowana, to byłoby spoko. Wydaje mi się, że to niektórych może przekonać do zakupu właśnie tej kolekcji, bo ja bardzo czekałem, aż jakaś sztukateria się pojawi, bo sztukateria nie do końca jest nawet taka, wiecie, bardzo buzi, tylko czasem po prostu tudzież buazeria, zasadniczo nie wiem, to tłumaczy właśnie też mi na buazerię, więc wydaje mi się, że to może być spoko i niektórym może to spodobać. I też warto zauważyć, że słuchajcie, w nowym kicie mamy 22-23 nowe rzeczy, czyli tak zasadniczo chyba standardowo. No i tak jak właśnie, słuchajcie, zostało napisane, no to będzie to bardzo dobrze współgrało właśnie z Zostań Gwiazdą, wytwornym przyjęciem i tak dalej, bo to są właśnie pakiety, które nawiązują do trochę takiego stylu. I tutaj mamy też zdjęcia w grze, jak wyglądają te pokoje. No, czekam na waszą opinię. To nie jest mój styl, więc jakoś mocno nie będę tym zachwycony, wydaje mi się. I na sam koniec The Sims 4 ogłosiło współpracę z Logitechem, gdzie stworzyli oni wspólne słuchawki, jak widzicie, tak one wyglądają, mają taką Simsową bandamkę tutaj, fajne, ciekawe są. Niestety został też, słuchajcie, no niestety zasadniczo został tutaj zrobiony konkurs na wygranie tych słuchawek, ale nie ma go w Polsce, także wygląda to tak, jak wygląda i najprawdopodobniej będziemy musieli sobie te słuchawki kupić. Na razie nie widziałem ich jeszcze nigdzie w internecie, więc nie wiem, jaka będzie cena, no ale spodziewam się, że mniej niż 500 zł to one kosztować nie będą, chociaż w sumie kto wie, nikt tego nie wie, także zobaczymy. Może sobie je kupię, bo jednak ja lubię takie motywy Simsowe, ale zobaczymy. No i cóż, moi kochani, to by było tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek newsowy. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym wszystkim, co sądzicie o tym, że moje ślubne historie wyglądają tak, jak wyglądają i naprawdę sporo rzeczy obciętych zostało z nich i przyspieszonych, bo wiecie, jestem ciekawy, że skoro tyle rzeczy już jest w kodzie gry i one zostały ucięte i niedopracowane, to ile jeszcze rzeczy było do zrobienia tam przed po prostu wyjściem tego pakietu, a zostało to w pewien sposób przyspieszone, więc jestem ciekawy dlaczego. No, moja spekulacja jest taka, że po prostu zostało powiedziane SimGuru, którzy tworzą tą grę, że no do na przykład końca lutego ma wyjść taki pakiet, musicie to zrobić i tyle. Macie mało czasu, ale dacie radę. I dlatego wygląda to, jak wygląda. Liczę na to, że ta aktualizację sporo naprawią. I cóż, dajcie znać, co sądzicie o nowym kicie. Jeżeli wam się ten film spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, byłoby mi bardzo miło. A ja dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Do zobaczenia, kochani, do następnego i pa pa!